Podejdź, mamo, na chwileczkę i opowiedz mi bajeczkę. Jak stara wieś niesie, tam za rzeką, tam przy lesie, żyły sobie myszki trzy, a w tym lesie wilk był zły. Koniec, dzieci, już śpiewania, chodźcie tutaj do sprzątania. Świnko, zmieć podłogę, bo ja się schylić nie mogę. A ty, kochanie, pozbieraj śmieci, bo to zadanie dla grzecznych dzieci. Ty zaś, moje kochanie, powieś pranie i to dzisiaj dla ciebie zadanie. Nie będę podłogi zamiatać, wolę po podwórku sobie latać. A ja nie będę zbierać śmieci, idę się bawić do dzieci. Prania nie będę wieszała, bo jestem na to za mała. Może pójdziemy na swoje, ale ja się trochę boję. Nie bój się, moja mała, zbudujemy domki sobie, tak powiadam i tak zrobię. Zwierzęta się przyglądają, jak myszki swoje domki stawiają. Zbuduję domek ze słomy. O, już domek zrobiony. A ja nie będę robił uników. Buduję domek z patyków. Mój dom będzie stabilny. Nie zepsuje go nawet kot silny. Narobiły hałasu, wywabiły kota z lasu. Zaraz sobie zapoluję i myszeczkę spałaszuję. Zaraz dmuchnę, zaraz chuchnę i myszeczkę sobie chrupnę. Myszka jednak sprytna była, hop do lasu i się skryła. Wtedy tak się kot rozjuszył, na kolejny domek ruszył. Jak rozwalę domek z drewna, to kolacja będzie pewna. Kot wykonał niezły trik i rozburzył domek w mig. Ślinka z pyska mu pociekła, lecz ta myszka mu uciekła.
Tego stało się za wiele. Zwierz już słabnął w całym ciele. Pod dom trzeci ruszył wściekły, lecz nie zburzył domku z cegły. Atakował z dołu, z góry, ani drgnęły mocne mury. W brzuchu bardzo kotka ssie, w McDonaldzie zatem zje. Trzecia myszka, chociaż mała, mocny domek zbudowała. Myszki w murach się schroniły, lecz za mamą zatęskniły. My z mamusią mieszkać chcemy, jak pomagać, to już wiemy. Niosą myszki konwalijki, do mamusi tulą minki. Morał z bajki płynie taki. Posłuchajcie więc, dzieciaki, bądźcie grzeczne, pomagajcie i rodziców swych słuchajcie.